Yo, siemano, jestem Mirek i dzisiaj wam pokażę, jak włączyć komentarze na i ty na swoim kanale na YouTube. Czyli tak, najpierw musicie kliknąć w YouTube Studio. Jeśli go nie macie, klikacie w sklep Play. Klikacie w sklep Play. I tutaj wyszukujecie sobie sklep, znaczy, ja, ja cię, jaki sklep Play? Yy, i ty Studio. Wyszukujecie sobie, szukacie, klikacie tutaj, jeśli go nie macie, no to macie tutaj zainstaluj, ja go mam, więc klikam otwórz. No i mamy tutaj. Teraz dalej klikamy w treści. Klikamy w treści. Tutaj na dole. I na przykład ja mam ten y, mój odcinek, który, którego w ogóle jeszcze nie nazwałem, ale to już w kolejnym poradniku, jak nazywać filmy. Chociaż to już mi się wydaje, że każdy wie. Ale i tak dam poradnik. Ym, no i cóż, klikamy sobie w te trzy małe kropki. Te w, w te trzy kropki klikamy edytuj film. I klikamy teraz ym, tagi, kategorie, komentarze i więcej. Klikamy tutaj, oto w tym miejscu. Klikamy komentarze. Klikamy. I tutaj pewnie macie coś innego niż zezwalaj na wszystkie komentarze. Tutaj pewnie macie albo wyłącz, albo przesyłaj, albo, albo coś, yy, tylko że nie zezwalaj na wszystkie komentarze. Więc musicie kliknąć na to zezwalaj na wszystkie komentarze. No i już macie. Teraz wracacie tu i klikacie zapisz. Ja już to zrobiłem, więc no ja już nie mogę kliknąć zapisz. No i cóż, to by było na tyle z tego poradnika. Yy, no i cóż, na dzisiaj to koniec. Ja się z wami żegnam. Pa.